Dzień dobry, siemanko, dzisiaj gonitwa, Gexter, Litwingres, Dziki Kacper, Biernacisko i Buli.
Siema.
Siemanko.
Dzień dobry, witam z tej strony Kacper
Witam.
E,
Deliver.
O,
O, jakie
łapy w
ja jestem
teamy!
górę suba
z Deliverem.
<laughs>
za... O nie.
Z Deliverem jestem.
Jest.
Z Deliverem i Matnuwem jesteś, a my jesteśmy Buli i Gexter.
Tak? E, no to nie widzę.
Bo on jest w oddzielnym jakby, on jest gońcem.
Aha.
Dobra, z Biernatem jest.
O, w policjantach jesteśmy.
Ej,
Insekty, odcienie.
Trzech policjantów policjanta.
jesteś.
Kto to wybiera?
Dawać gangsterów takich, ja wybieram.
Aha, dobra, jak wyglądamy.
Kurwa, gangusy jedne.
O, to jest dobre.
O dobra, dawaj.
Ej, nie tamtych,
O,
Dobra, ja jestem
tamtych.
dobra, dobra.
gangsterem.
Gotowy.
Gęgusy.
Pięknie, lecimy.
Lecimy z nim Deliver, nie?
Łatwo. Lecimy, chłopaki. Niszczymy ich.
Zentorno?
O. Aha.
I chwila, co my mamy robić?
Co?
Mamy was napier...
My...
Czekaj, bo ja...
Nie.
Jedna, jedna drużyna, uwaga, teraz ja mówię.
My chyba to... A!
Jedna drużyna jedzie strażą pożarną i ma dwóch obrońców i musi ta straż pożarna dojechać do celu, a my musimy
Dobra, ogarnij.
A, a my, my musimy zatrzymać straż.
przeszkodzić, żeby nie dojechała. Tak, gdy straż jedzie za wolno,
Dobra, Litwin jest z nami.
No.
to wybuchnie.
Aha.
To będzie boom.
Dobra, ja będę...
Puść mnie na lewy.
Puszczam, puszczam.
Puść mnie na lewy.
Jedź, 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 jedź.
Nie w nas, nie w
Nie, nie,
Puść mnie na lewy.
nas!
nie, Buli, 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 Buli.
No.
Ała!
Lej, lej za nami,
No, Buli, my jesteśmy
My z tobą
lej za nami.
razem w teamie, debilu.
jesteśmy.
Bo
Wiem.
Uwaga!
O, jest dzik.
Raszuję.
Ramuję ciebie. Dobrze, dobrze.
Dostał dziku. E, le, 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 lecą kolejni.
Odsuń się, dziku.
Dawaj, dawaj.
Odsuń się, odsuń się.
Kolejni lecą.
Dobra.
Nie mnie, nie mnie, nie.
Dobra, to sobie...
Boże, ta współpraca to nie wiem, co to jest.
Dawaj, dawaj, dawaj.
Ale nie, Buli mnie na początku zramował.
Dasz radę.
Bawiłem się w ping-ponga Biernatem.
Wykręcisz, wykręcisz. Tu.
Mam Matnuwa, rozbił się, rozbił się, rozbił się, rozbił się.
Boże, co to jest? Dobra, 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 teraz trzymać go, żeby nie ruszył.
Jedź, jedź, jedź. Jedź, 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 jedź.
Buli, dawaj Matnuwa. Pod niego wjeżdżajcie.
Dobrze, dobrze, dobrze.
Dawaj, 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 jedź, jedź.
A co robię?
Prosta. Jedź, jedź. Ma... Kurwa, dam ci kierowcę.
Kacper! <laughs> O, dawaj, Buli, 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 Buli.
Dam ci N Z.
Dawaj, dawaj, Buli.
No, próbuję.
Ej, do...
Próbuj, próbuj.
Oj.
Dobra, nie ma, nie ma obrońców, dawać, dawać.
Dobra.
Kurwa,
Ale w jedną stronę.
Dawaj, gnoja.
trzymaj się lewej, trzymaj się lewej, tak?
Chowany.
Trzymać go, trzymać go.
Dawaj, dobra.
Chowany.
Trzymać, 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 dobrze.
Dobra, ładnie. Zrobił go.
Wypchamy go.
Nie, on ruszył, czekać. Trzymaj, trzymaj,
Jedź, jedź.
Jest, ładnie.
dobrze, jest.
Nie.
Łatwo.
Pięknie.
Ładnie.
Porobieni. Ale Buli, ty, ty mnie nie możesz pitować, jak ja jestem z tobą w
Trudne, to jest trudne.
Ale tu wszyscy
teamie.
Udziałem.
krzyczą w jednym momencie, to jest bez sensu.
Ta, ta, ta.
Ej, my powinniśmy na osobnych kanałach siedzieć, obrońcu jak i
Ale nie.
To możecie,
atakujący.
M, mnie...
możecie przejść ten Biernat, Kacper i Matnuw,
Mnie, mnie
Ale nie wiadomo, czy nie
jak chcecie.
wkurzyło to...
będzie... A nie.
Mnie wkurzyło to, że Buli mi zajeżdżał drogę, będąc ze mną w teamie.
Tak.
<laughs> Serio?
<laughs> Dobrze.
To może teraz jeszcze nie w kolejnym odcinku będzie ten już na oddzielnych kanałach, żeby takiego młynu nie było.
No, można.
No to ma większy sens, bo tak to teraz się ten...
Bo teraz to wszyscy krzyczą i nic nie słychać. <laughs>
Tak.
No, taki przypał trochę na tych nagraniach.
No.
To już jest.
To teraz jedzie strażą.
Ale co
No to robisz?
Teraz nie wiem, będzie losowanko pewnie.
Wy. Wy, wy, wy jeździcie.
Pewnie ja.
Ale nie, kto z nas? Ja,
Wy.
Pewnie ja. Ale nie czekaj, kto stał pierwszy od lewej?
ja chcę być kierowcą straży. Nie.
Oho, o nie, o nie! <laughs>
Kto jedzie strażą?
Nie, to będzie łatwe, tym bardziej, że ja...
O nie. Kierowca z bombowca jedzie strażą.
O kur... Co jedzie?
To, to prowadzi.
Zielony? Ej, w ogóle gra mi się zbagowała, przypał chłopaki. Zobaczymy.
Ruszaj, ruszaj,
O,
No ruszam, ruszam.
ruszaj, ruszaj.
Deliver.
no jedź.
Ja mu musimy ich bronić.
Gra mi się zbagowała.
Wiem.
Musimy bronić zielonego.
O, jest.
Dobra, robimy diamencik.
Pa. Ale tu nie! Tu się utopisz!
<laughs> Nie utopię.
Nie utopi się, to jest jak.
Co on robi?
A dobra. Tak, my, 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 my się trzymamy za nim.
<laughs>
No.
Patrz i, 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 i patrz, gdy, gdy tu na przykład będzie
No ale
Jadą.
ulica, to
blokujcie ich, blokujcie ich.
Matnuw!
patrz, po dwóch pasach.
To jest...
Czemu ja sam jestem?
Za nami są, za nami są, za nami są. Biernat, Biernat jest.
Ej!
Dobra.
Dobrze, dobrze.
Ej, ogólnie wiecie, że F to nitro? Wiem, że to nie śmieszne, ale pewnie ktoś się nabierze.
Dawaj,
Dawaj go do wodu.
No i...
dobrze. Dobrze, dziku.
Dawaj, dawaj.
No ho.
Łatwo, ładnie, ładnie, idealnie. Dobrze zrobiłem.
Jedź, jedź, jedź. Blokuję go, blokuję go, blokuję go.
Dobra, ja się zajmę Kacperem.
Blokuj go, blokuj go, blokuj go.
Spitowany.
Pamiętaj, że nasz jest szef.
No deliver!
Nasz jest szef.
Dobra, ładnie.
Sami się roz...
Jedź, jedź.
Deliver!
Ale to ty blokujesz.
Kacper jedzie, Kacper jedzie, Kacper jedzie.
Dobra. Gdzie, gdzie, gdzie?
Za tobą, za tobą.
Dobra, widzę.
Działko nie działa.
Widzę Kacpra. Dzikiego. Dziki Kacper mnie ramuje. Ej, ale Buli, pomóż mi! Pomóż mi, Buli, z nimi. Rób tak jak ja, że im zajeżdżasz drogę.
Ale dostał.
Dobra.
Dobra, jesteśmy dalej, jesteśmy dalej niż oni.
Kurwa, dobrze, chłopaki.
Zaczynam się rozpędzać, panowie.
O dobra, Pita dostał, Pita dostał.
Dobra, trzeba blokadę zrobić, chłopaki, tyle.
Blokadę.
Jak na, jak na Sandras, chłopaki, dawać.
<laughs> Dobra. <laughs> Nie Buli, spokojnie, ty tak lewo, prawo jeździsz.
Dobra, dwie osoby niech zramują te obrońców, a ja wlecę w tego.
Niebezpiecznie.
Buli, ty mi musisz pomagać, idiocie.
Uwaga, jedzie, jedzie, jedzie jeden. Nie, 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 niech on nie pcha, bo wtedy w poślizg mogę wpaść. Biernat jedzie. Dwóch jedzie.
No ta.
Trzech jedzie! <laughs>
<laughs> Buli, jedź.
Gexter.
Jadę.
Lol, auto. <laughs>
Nie! Ja się tak rozpędziłem.
Nie! Nie ma.
Dobrze. Bierz go. O, ty, Buli jest u nich? Nie, jakim cudem cię nie zramowałem?
Czemu ja hamować nie mogę?
Do you need help?
Bo to nie jest takie hop siup.
Siema.
Kurwa, właśnie że powinno być.
Ej, Buli, we, weź to Zentorno tam pod tym.
No właśnie.
Pomóżcie mi!
Jestem.
No widzę, widzę. Ja, ja, ja muszę złamać, złapać cień
Jestem koło dzika.
Biernat, Biernat, Biernata bierz.
aerodynamiczny. Zentorno po... Zentorno masz! Buli, Zentorno za tobą jest.
Wiem, próbuję go zramować. Jakbyś nie widział.
Dostał rama. Dostał.
Kurczę.
Poleciał.
Ale, ale wyrwał ktoś.
Jadę na wstecznym, jadę na wstecznym.
Ugramy to
O, o dobra, jedź, jedź, jedź.
Dzięki, dzięki, dzięki. Jadę, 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 jadę. Nie, nie!
Cię.
Dobra.
Dobra, pomogli mi, pomogli mi.
Jedź.
Nie pomogli. No weźcie Matnuwa!
Co jest?
No, jedź.
Nie wiesz! Nie!
Jedź.
Nie.
O dobra, jadę dookoła, jadę dookoła. <laughs>
Chłopak?
Jedziesz, y, bio, biorę, de, biorę Delivera, biorę Delivera.
Weźcie ich, weźcie ich. Nie bierzesz, bo on mnie bierze.
Buli, Buli, Delivera. Ale no przed chwilą go brałem.
Co?
Bu...
Jest, mamy to, mamy to.
Gexter, nie wierzę!
Mamy to.
Jest!
Nie.
Gexter.
Jest!
Łatwo.
A, tak blisko.
Ale, ale Buli w ogóle nie pomaga.
A.
Bulit słaby tam.
No Buli nic nie robi, tylko jeździ lewo, prawo i przeszkadza, no.
Dobra, bym ja był kierowcą. Dobra, łatwo, Forza pięć tysięcy.
No, ale nie no.
Ale co, kto jeździ lewo, prawo?
To jest
No Buli.
No Buli, Buli.
impostor po prostu. I...
Bully, third impostor, S.
Ale patrzcie, że nawet dobry będzie zarobek z tego.
Nie. Ej, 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 nie dobra, Buli, ty, ty jesteś do skraszowania.
No, kasa będzie dobra, chłopak. Oj, tak, tak.
Według mnie.
Oj.
Ej, dobra, Gexter, ty jesteś do wywalenia.
Bo ty...
Uuu.
Ok, ale nie, bo Buli,
O.
O.
Buli jest zwykłym impostorem, bo zamiast pomagać nam, to pomaga i, y, przeciwnikom.
Jakim impostorem?
Ja ich ramuję jak chuj.
Impostorem jest i tyle.
A ja już do sześciu, bo to zagraj Amonga.
Nie.
Amonga.
No, wychamy.
To? O, dobra, nie ja.
No, no i tak się jeździ. Dobra, o za dziewięć dziewięć osiem zachód zgłosie dla Ozorowa osiemdziesiąt jeden zgłasza wyjazd do trzech zastępów, S.
Teraz? Dobra, już nie, nie chwal się.
Nie płacz.
Czym się mam chwalić?
dziesięć sześćdziesiąt osiem dziesięć dwadzieścia.
Zwrotką potężny chłopaków z Ozaru?
Jedziemy.
E, dziesięć siedemdziesiąt sześć na twoje dziesięć.
Ej, dawaj, podbijamy mu prędkość, ramując go do
No właśnie,
Nie, to
przodu.
jestem to robi.
będzie głupie, to będzie głupie.
Buli, daj, daj
Czemu?
Ale działa.
mi złapać twój cień. Daj mi złapać twój cień, Buli. Dzięki.
Sorry.
Dobra,
Bio, biorę cię na prawy.
Chłopaki jadą, jadą, jadą. Ale chociaż nie, dawaj, dawaj.
jedziemy razem.
Wyprzedzam środkiem! Środkiem jadę! <laughs>
Ja
Dobra, dobra, to jedź, jedź, jedź,
Boże!
Co?
jedź, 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 jedź.
Co się tu dzieje?
Dostali.
Gituwa, blokujcie, blokujcie.
Idziemy.
Tak.
Wywali, wywali, jedź, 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 jedź.
Blokujcie ich.
Ładnie, ładnie.
Jadę, jadę.
<laughs> To jest kozak. O Boże, skręcać!
Pomagać nam, nie.
Dobra, dawajcie go do rowu.
Słuchajcie, spychamy.
Ławki mnie rozwaliły, co jest?
Spychamy dzika.
Dawaj, hamuj, hamuj go, hamuj go. W bok.
Ej, chłopaki, a ja?
Nie, jeszcze Biernat. Ale Biernat się walił do rowu gdzieś i się zablokował.
Nie.
Ej, chłopaki! Gdzie co wy odwalacie?
Dobrze.
Kurwa!
Ładnie.
Co wy zrobiliście w ogóle? Nie wiem.
Ładnie.
Ci obrońcy to useless są.
Ej, czaisz, że Biernat się wdupił do rowu i wyjechać nie mógł.
Dosłownie.
No to Gexter mnie tak wrzucił.
<laughs> No to
De,
Nie, to ja jego.
na Biernat, Biernat.
de, de,
Chyba.
No.
Deliver gra z debilami.
Następnym razem pal F-kę. Pal F-kę następnym razem.
Dichami debilami, dosłownie.
<laughs> Walewkę. Ha, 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 dziku.
Ale serio, da się tu chyba.
Walewkę.
Ej, dobra, ja wiem, co zrobimy. Stację mamy po drodze.
O nie.
<laughs>
Co?
Deliver, my się lubimy.
<laughs>
Deliver, lubimy się, pamiętaj.
Nie lubimy się, nie lubimy się, nie lubimy się.
Lubi?
W tym momencie się nie lubimy.
Biernat, lubimy się, to nie? Robimy cały czas napady przecież.
Nie, nie, nie. Nie bądź czterem głupim.
Teraz to się nie tak.
Lubimy się.
Kto teraz jedzie?
Nie, nie, nie.
Nie, ja, ja jestem kierowcą straży.
O nie, no to przegraliśmy.
Ja, kierowca bombowca.
Chociaż nie,
Dobra,
Matnuw.
<laughs> chociaż nie no, z Bulim, z Bulim chyba będzie najgorzej,
Matnuw coś tam ma doświadczenie.
to się źle skończy.
wiesz?
Boli to.
Bo Buli to pewnie do wody wjedzie od razu.
Do, dojechać.
Możliwe.
Dawaj, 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 jedź.
Ugramy to, chłopaki. Chłopaki, ugramy to.
Dzięki, dziku.
Dawaj, dzięki, trochę pomogę wam też.
Jasne.
No ale dziku, dziku nie pchaj.
Ma, mają trzeciego impostora.
Dobra.
Dziku nie pchaj teraz.
Dawaj mi P.
No, tutaj nie.
To są cymbały.
Nie, czekaj, spokojnie. Dobra, chodź, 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 blokować ich.
Bierz ktoś. Robię miejsce.
Kurczę, nie wierzę.
Dobra, jadą, jadą.
No jadą, no pomóżcie mi.
No ja już nie jadę. <laughs> Buli, blokuj, blokuj, blokuj.
Matnuw, co ty próbujesz?
No, dawaj, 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 dawaj.
To co jest?
Gituwa, gituwa, robisz to.
<laughs> Matnuw nie umie.
A no kto jest ze mną w ogóle?
To.
Nie robi tego ten Matnuw.
<laughs> Co jest?
Śmieszny. Ty!
Jak to nie?
Nie, dobra.
Wstawaj, wstawaj,
Jedzie!
Mamy to!
wstawaj.
No pomóżcie mi!
Mamy to!
Jedziesz, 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 Gexter.
Mamy to!
Nie.
Mamy to!
A.
To była najłatwiejsza runda. Chłopaki, u nas to jest granie, a nie...
Czemu wy mi nie pom...
No nie, teraz ja jadę.
No. Porobiony.
No a teraz ty jeździsz.
No ja.
Ale dziku, co wy żeście to odwalili? Matnuw mnie sam porobił.
Plus jeden, co oni zrobili?
Ja chciałem Matnuwa wywalić, a on wleciał na ciebie i ciebie przewrócił.
No.
<laughs>
Nie, dobra. Ja, ej.
Ale dobra, chłopaki, trzeba skupić się na tych debilach z dawna. Wiecie, o co chodzi.
No.
To, ja, ja to jadę.
A, ale nie.
Jak ich zablokujemy, ugramy to.
Wziął debil straży.
To jest I Q dwieście.
Dziku na... Dziku, na, następnym razem pomagaj mi, nie przeciwnikom, dzięki.
Spróbuję.
No, co prawda, to prawda. Dobra, gra mi się zbagowała znów. Muszę czekać.
O.
No bo zaltabowałeś.
Nie no.
E, kliknij home dwa razy.
Dobra, działa.
<laughs>
Dobra.
Nie, ja nie? To teraz.
U dwa.
No, ja jadę wozem.
zero piętnaście przeciwkowi,
Ty? A
Dobra, Medno, dawaj.
jedź.
czemu ja nie?
No nie wiem, tak o.
Są te
Dobra, dziewięć dziewięć osiem zachód, zgłoście dla los.
Ura.
Zepsułem.
Może być teraz jednak
dziewięć dziewięć osiem.
No.
ciężko. Ale my mamy mniej zgrany team, to jest bez sensu.
Dawaj, dawaj. No!
My...
Bo ust- ustawiłem,
Dawaj za mną.
E, dzi, ma...
Albo gituwa, gituwa.
żeby nam było tego, według jakby umiejętności. No a wzięło pewnie nam Gextera dało.
Co ty robisz?
Dlatego, bo on ma duży level.
Dobra, dawaj go.
A to...
Lewej jadę, z lewej.
E, dziku, ja, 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 ja nie powiem dziku, kto tu jest niezgrany, taki pan Buli.
Chłopaki, to jest useless, to jest useless.
No Buli to akurat śmieć.
No.
Jak się wywalił w ogóle?
Buli, nie, dobra.
Dobra. Został u ciebie jeden.
Co ja robię?
Jeden został. C J.
Macie raka.
Jeden C J został.
Dawaj, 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 Buli, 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 Buli.
Ja się rozwalał sami szybciej.
Y, nie, nie. Nie, tu, tu, tu się nie da jakoś zmienić teamu, ja nie chcę z nimi być. Oni się na pierwszym zakręcie już wywalili.
Jedź, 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 jedź.
Dawaj, Buli, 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 Buli.
Jedź Matnuw, ja blokuję go, blokuję go.
No,
Gonimy, gonimy.
Dawaj, dawaj.
Do nas mówi?
Yy, hamuj
Buli.
No bo to ty masz team
mu, hamuj mu przy
Nie,
L S U.
Ciężarówka, Buli!
dzikus Buli.
Myszką mu hamuj. Deliver. Czy myszką mu hamuj.
No nie.
U mnie walnąłeś ciężarówkę, nagle się teraz dopiero pojawiłeś.
No właśnie, u mnie nie.
Ej, gdzie jest Deliver?
No jadę.
Jak ty nie poleciałeś?
Idziemy, dawać go.
Wiesz, dziku tam ciężarówkę.
Dawaj, trzymaj się.
No nie.
E,
Trzymaj się.
No nie wierzę!
Rozwalisz.
Rozwalili się.
Nie.
Kuźwa, busta mu jeszcze dodałem.
<laughs> Dzięki, dzięki.
Przypał chłopak.
Weź zwolnij sobie tam, bo tam cię zatrzymam.
Dawaj go, o.
Buli opuszcza grę!
No, Buli wyszedł.
No jak to?
Kurwa.
Halo, Buli, wracaj.
Rage, rage.
Rasza dostał.
Nie wyszedłem. Ja waliłem.
I z klikiem krasa
Mam go, mam go.
O, co jest?
dostał, S?
Matnuw, idziemy, idziemy, Matnuw.
Nie mam go. No spadłem.
Trzymaj się, trzymaj się.
<laughs> Spadłem,
Ale
Wleciał do rowu.
chłopaki. Do, do rowu wpadłem.
u mnie wygrali.
Dobra, łatwo.
To jest bez sensu.
Zentorno jedno zostało.
Bez sensu to jest teraz.
Jedno Zentorno zostało.
Ale co ty próbujesz robić tym
Nie mogę wyjechać z tego
Suń dupę,
Zentornem?
rowu, no.
Biernat.
<laughs> O, ja dobra, ja będę miał dzika.
Gituwa, Matnuw, dawaj. Dawaj, trzymaj go.
<laughs> Udało mi się z rowu wyjechać.
Trzymaj go.
Dobrze, dobrze, dobrze go.
No patrz, patrz, patrz.
Dobrze, trzymaj go tak dobrze. I dawaj, jedź, jedź, jedź,
O!
I to nie daj, nie daj, nie daj, bo jak oni teraz dojadą, to już koniec.
jedź, jedź.
A gdzie my dojechać mamy, Bogdan?
Do remizy.
Do końca.
Do ten, do remizy w Paleto.
Do stacji, do stacji.
Ten! Deliver, deliver!
Kuźwa, za późno. Dobrze, dobrze, trzymaj się. Trzymaj się. Kuźwa.
Nie!
Ugra, przegramy to.
Deliver!
Albo dobrze.
Nie, nie. Już nie.
Nie, już się nie da.
Nie ugramy.
Dobrze. Ale żem to zrobił.
Jedź, jedź, jedź. A.
Ale
Deliver, co ty żeś
No
Uff.
czemu ja nie
zrobił?
zrobiły.
Tego nie ten.
mogę go tak ramować, on może?
O, koniec, dobra.
Kto wygrał?
Przegrana.
<laughs> Dziękujemy w takim razie za oglądanie.
Wy, wy.
W kolejnym odcinku też będzie
A to tak?
Ekran.
gonitwa, tylko inna.
No, zostawcie subskrypcję, wiadomo, i subika. A nie, to wszystko.
Dokładnie. O, <laughs> i łapkę, no.
<laughs> No, łap...
Do kolejnego, cześć.